Halo, halo, to właśnie dzisiaj są moje urodziny 4 maja 2021 roku i zapraszam metaforycznie wszystkich na moje dzisiejsze urodziny. Na kanale, przynajmniej w tej odsłonie, nie będzie o rzeczach, o butach, o niczym takim, bo urodziny są raz w roku. Jaki mam plan? No, pogoda nie rozpieszcza, matury się zaczęły, ale pogoda mnie nie powstrzyma. Na pewno wyjdę, będę biegał, może ćwiczył, coś nagram. Zobaczymy, jak to się ułoży, ale chciałem powiedzieć również, że odpowiedziałem na pytania. Tych pytań było ostatecznie 8, więc za chwilę na moim kanale też to się pojawi. Kto jest ciekawy, proszę zobaczyć, posłuchać. Tam powiedziałem dosyć rzetelnie, także myślę, że będą te odpowiedzi wyczerpujące. A póki co świętujemy, do miłego, pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich oglądających maturzystów. No i co? Urodziny są tylko raz w roku. Pozdrawiam jeszcze raz.